Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Sportage i hybryda typu plug-in. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda typu plug-in, czyli jeden sześć turbo, benzyna sto osiemdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny o mocy dziewięćdziesiąt jeden koni, w sumie dwieście sześćdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i zasięg w trybie elektrycznym do siedemdziesięciu dziewięciu kilometrów. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus w kolorze Blue Flame. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza dwieście dwadzieścia tysięcy trzysta złotych brutto. Finalna cena oczywiście uzależniona od formy zakupu, od rabatu. Ładna konfiguracja, taki pierwszy krok do elektromobilności, bo mamy już tutaj akumulator o pojemności trzynastu i osiem dziesiątych kilowatogodziny, co już udowodniłem przy okazji jazdy testowej, że pozwala na pokonanie siedemdziesięciu kilometrów w trybie elektrycznym. A jak na tak duży samochód, to jest to całkiem niezły wynik. Bogate wyposażenie, bo to już wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus, czyli mamy inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, czujniki parkowania przód, tył, hamowanie autonomiczne, kamera trzysta sześćdziesiąt, aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, felgi dziewiętnaście cali, zarezerwowane dla P H E V-a, opony Michelin, Primacy czwórki i rozmiar dwieście trzydzieści pięć pięćdziesiąt R dziewiętnaście. Elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, tutaj kamera, ciemne szyby z tyłu, relingi, elektryczną, inteligentną klapę bagażnika, więc naprawdę tego wyposażenia dużo. Kluczyk zbliżeniowy, tutaj mamy system sterowania zdalnym wjazdem, wyjazdem z miejsca parkingowego i zajrzyjmy do środka. Wykończenie wersji BusinessLine, wszystko wykończone na miękko, pełna elektryka. Ten trójkącik z wykrzyknikiem to kontrolka czujnika martwego pola. Otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika, otwarcie wlewu paliwa, wyłączenie systemów kontroli trakcji, elektryczny, ręczny. Cyfrowe zegary, czyli zakrzywione, edytowalna grafika tych zegarów pod jedną taflą szkła, kierownica wielofunkcyjna, skórzana, podgrzewana, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, selektor zmiany biegów Shift by Wire, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, tryby jazdy, tryby terenowe i ambient.
Podłokietnik. Fotel kierowcy elektryczny, podgrzewany, tapicerka materiałowo-skórzana, po środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Wygodny, dobrze wyprofilowany. Myślę, że każdy powinien tutaj znaleźć wygodną pozycję dla siebie. Regulacja podgrzewania tylnych siedzisk. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, czyli ten środek można położyć. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, tyły wykończone plastikiem. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Hybryda typu plug-in, czyli zestaw naprawczy, kabel do ładowania, gaśnica trójkąt, czyli to, co w samochodzie powinno dać, gniazdko zapalniczki, składanie oparć. Roleta, fajnie, bo są prowadnice, więc też nie trzeba jakoś specjalnie się starać, żeby tą roletą trafić. Zamykanie klapy. Gniazdo ładowania, Type drugi, fajnie, bo w tym samochodzie mamy ładowarkę pokładową mocy siedem i dwa dziesiąte kilowatogodziny. To pozwala naładować rozładowany akumulator do stu procent w godzinę czterdzieści cztery minuty. To jest dobry wynik, to jest zwiększona moc, moc ładowania w tym samochodzie. To sprawia, że możemy wyjechać samochodem z domu z naładowanym akumulatorem, pojechać na zakupy, w międzyczasie ponownie go naładować i wracać na prądzie. I fotel pasażera elektrycznie regulowany, podgrzewany. I tapicerka. Deska miękka, tutaj ambientowe oświetlenie, przeszycie, schowek. Jeśli jeździłoby tutaj dziecko tyłem do kierunku jazdy, to poduszkę wyłączamy w tym miejscu. Bagnet oczywiście znajdziemy w kluczyku. Po wciśnięciu tego oto tutaj przycisku wyciągniemy bagnet i proszę bardzo. Tak samo awaryjne otwieranie samochodu. Trzeba znaleźć miejsce na kluczyk i tym bagnetem też ten samochód będziemy mogli w ten czas otworzyć. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, czyli te wycinające, aktywne. I to naprawdę działa w Kia Sportage. Wiem, że opinie o tych matrycowych światłach są różne, ale tutaj dają radę. Radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu.
I przód wersji BusinessLine. Hybryda typu plug-in, wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus z napędem na cztery koła. dwieście dwadzieścia tysięcy trzysta cena cennikowa prezentowanego egzemplarza. Kamera, informacja z czujników, kamera trzysta sześćdziesiąt, obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola, dwufunkcyjny panel, indukcyjna ładowarka, selektor zmiany biegów, asystent zjazdu z górki, autohold, tryby jazdy, to ważne w hybrydzie typu plug-in, czyli tym przyciskiem przełączamy sobie między trybami jazdy, tryb elektryczny, automatyczny i tryb hybrydowy. Możemy jeszcze sobie zobaczyć, jaki nam tutaj zaprojektuje zasięg. sześćdziesiąt trzy kilometry w tej chwili. sześćdziesiąt osiem przy wyłączonej klimatyzacji. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak ta hybryda typu plug-in jeździ, zapraszam do poszukania filmów na kanale. Była jazda testowa. Udowodniłem, że siedemdziesiąt kilometrów, ponad siedemdziesiąt kilometrów można przejechać w trybie elektrycznym. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. O. jeden sześć turbo, benzyna sto osiemdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny. W sumie napęd ma dwieście sześćdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, akumulator trzynaście i osiem dziesiątych kilowatogodziny, zasięg do siedemdziesięciu dziewięciu kilometrów w trybie miejskim. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Jeszcze na koniec mała prezentacja systemu zdalnego wjazdu-wyjazdu. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.